Dzień dobry, no ja jestem właśnie z Magdaleną na rynku. Musimy kupić co nieco albo co nieco. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam wszystkich serdecznie. Proszę zobaczyć, jaka kupeczka, kupka, kupeczka bułeczek. I tutaj też robimy bułki na zamówienie. Znowuż dostaliśmy zamówienie. Piekarnik chodzi. A tutaj też mamy dla kogoś zrobioną kawał mięcha. Jakiś udziec. Golona noga cała świńska albo nie świńska. Jeszcze ostatnią serię bułek wrzucimy i będzie osiemdziesiąt bułek zrobionych. Tak, ciepły dzionek mamy, kochani. Dzisiaj jakoś tak wesoło. Wszędzie słychać muzyka. Gra, gra muzyka, gra gitara, śpiewy. Oj, no, żeby mogły być tu te owoce. Co z chęcią zjadł coś. Ale mamy tu owoce na tym małym drzewku. Nie wiem, co to jest za owoc. Kochani. Nie pamiętam, jak to, nie wiem, jak to się nazywa w sumie. Nie, nie. Gdzie takie kuleczki? To jest coś jakby liczi. O. I to się otwiera. W środku jest owoc. Mało tego owocu, bo pestka jest duża. Niestety.
Ale słodkie bardzo. No to mamy tutaj dwie reklamówki bułek zrobionych. Za, tak, osiemdziesiąt sztuk zaraz przyjedzie za parę minut po nie.
osiemdziesiąt sztuk.
Także pracowity dzień dzisiaj, nie ma dzień?
Tak. O, dla nas jeszcze.
Dzień dobry, dzień dobry, kochani. O, ja właśnie śmigam do Romana. Tam muszę w czymś, ale tu mi psy porozwalały te worki. Kurde. Papier. Także witam serdecznie. No my właśnie robimy zakupy na grilla z Romanem.
Dzięki.
Kupiliśmy trochę mięcha, że będziemy grillować. Roman będzie grillował, znaczy się.
Za, zacni goście będą.
Tak, pomidorki masz, ogórki.
Na to, na to. Pomidory, ogórki i sałatę. Sałatę, paprykę. Sałatka ma być zacna, bo zacni goście będą. Nie?
Mm.
Sałaty, patrz, Darku, za sałatą.
Salata. Jest tu salata. O taką ci chodzi salatę?
Nie, nie, lodową. Lod... O, tu jest, tu jest, tu jest.
A.
Kurwa, dwa siedemdziesiąt.
No ale brzydko.
No taka wie.
Ta Romuś, zobacz, jest chyba ładna.
Ta?
A ja też taka kurwa.
To się wytnie, Darek.
No to się wytrze.
Ta jest jeszcze pewniejsza.
Mhm.
Sałata, ogórek. Poczekaj. Papryka, pomidor, ogórek, sałata, papryka. E, teraz tak, fasolkę. Jeszcze bym chciał czerwoną. Leja.
A jak, taką w puszce, czy jak?
Tak, tak. No wiesz.
A, no to do puszek, do puszek.
To, to do puszek. Słuchaj, może by ktoś chciał przegryźć takiego ciulika.
Mm.
Na, na ten. Ile za to?
Nie wiem, nie ma na kartce tam przyklejone?
Kurwa, cztery siedemdziesiąt.
No mówię, to drogo, tu się na rynku.
Jesteśmy w ciepłym kraju, a tak drogo.
No, za, na rynku masz za dolara.
No idź pan.
To jest. Czy tam za dwa dolary.
O. Tego awokado bym wziął, ale nie wiem, gdzie tu się waży, bo tu trzeba na wagę. Do tego, dobrze, to.
To przy kasie oni mają wagę.
Tak?
No.
Dobra.
I fasolkę, nie?
Fasolkę w puszce i ten. I jeszcze coś weźmiemy? Gdzie? Nie zaprowadziliśmy.
Tutaj gdzieś. Tutaj, tutaj są.
A, tutaj. I szukamy czerwonej fasolki. Panie Darku, nie wiem, czy się orientujesz, ale patrzymy tylko na pomidory.
<laughs>
<laughs> No to to.
Tu będzie Romuś.
Tutaj będzie?
To są różne.
Czekaj, jeszcze chciałem wziąć. On jest duży. Ty zobacz, ten duży dwa pięćdziesiąt, a mały trzy pięćdziesiąt. No to oni są normalni?
I co to jest? O, ja no weź spokój. O, masz fasolkę czerwoną. dwa czterdzieści.
Gdzie? No, no, tak. Ale to nie jest Kennedy. I Kinley. Dobra. To to? Ale drogi ten karpik.
Masakra.
Wiesz, że mi uciekła nazwa?
Te oliwki są dobre. Ostatnio kupiłem.
Nawet nazwa.
Ty wiesz, że prawie sam zjadłem cały słoik?
Ale one są z kamieniem.
Nie, puste.
Czy nie?
To są puste.
Nie, te są, tu są puste.
Zobacz.
Gdzie?
Puste są, widzisz?
O! To biorę je, to do sałatki będzie.
No.
A ta jest z kamieniem chyba.
Ta jest kamieniem, bo jest zamknięta, nie?
Aha, aha. Jejku, jakie niedrogie drogie.
Są, zobacz, takie małe papryczki, czyli w całości cztery dwadzieścia.
No. No. A jak inni będą robić, to mogą być tańsze, nie?
Czy siedemdziesiąt. No oczywiście, że tak.
To ja, to mnie się wydaje, że to wszystko do tej sałatki.
No, wszystko.
Bo to będzie taka typowo jarzynowa do gryla.
Mhm.
Taka, wiesz, winna. Może jakieś przyprawy do gryla wziąć? Mam musztardę, ale taki sos jakiś mam tam.
Mm, to jakiś
Mam ten sos, chili mam ten sos. Musztardę mam.
bios.
Starczy tego, Darku, nie?
No, dwa, trzy dolary.
No.
Zrobić ten, jak się to nazywa, powiedz szybko. Zamarynować, to mam wszystko. Te dodatki.
Taki może za dolar osiemdziesiąt ma.
Ale ja mam, Darku.
A to idziemy, no to nie patrzymy.
Ja mam te. Starczy. Co?
No to jak masz, to chodź.
Mogę wziąć jeszcze jeden. Ten, zobacz, ten sześćdziesiąt centów kosztuje. Wziąć go?
Mhm.
Wezmę go, nie?
No to weź. sześćdziesiąt centów jeszcze nie ma tak.
A to co to? To też to samo.
Czyli mhm, inna firma.
Znaczy taki sam produkt, tylko inna firma. Hmm. Słuchaj, Darko, jeszcze potrzebuję pieczywo kupić. To chyba będzie, skoczymy tam do tego sklepu na Sorksan Road. Co?
Aż tam.
Co ty tam? Hmm?
No, zobaczymy, nie?
No bo pieczywo takie konkretne.
No, my właśnie przyjechaliśmy jeszcze do Makro, bo chcemy kupić tam fartuszek kuchenny i coś tam jeszcze. Czy Roman chce w sumie <laughs> tak no, sobie kupić do domu. A że ja tu kiedyś tu sobie kupiłem fartuszek, no to mówię, to chodź, w Makro są fajne fartuszki. Kolega kucharzy przy eleganckim grillu.
Miód nam się trochę skarmelizował.
Kurczaki.
Ah, here?
Węgiel to jest dobry na przeczyszczenie, nie? <laughs>
Od razu w komplecie.
Tak. No, grill elegancki.
Don't worry, I
Sunia.
Sonia crazy.
Sunia.
Long time, long time. Yeah, oh, uh, sixty today. Yeah.
Co tam szef kuchni robi?
You uh, picture, you picture.
Co tam szefie kuchni?
Co?
Co tam szefie kuchni? Ale sałata.
No, sałatkę teraz będziemy.
Sam pieprzyk.
Sałatkę będziemy mieszać, panie Darku. Tylko nie wiadomo, czy nam się to uda, bo jest tego ogrom.
A wejdź na tym, jak ci spadnie, to będzie łatwo zebrać.
Mm. Z tą czerwoną fasolą, co dzisiaj kupili.
Tak. Czerwona fasola, czerwona cebulka, czerwona papryka,
Mm.
żółta papryka, awokado, awokado, oliwki, czosnek, sól, pieprz, oliwa, sok z cytryny, miód.
Wszystko na czerwono. Mm. Mm.
A o czosnku mówiłem?
No, ty miód jeszcze dodałeś. Tak, czosnek, tak.
To ciężko to
Ja nieraz jeszcze zachrapiam octem winnym też, a ty?
też.
Też.
Też było zakrapione, tak wiesz, wzbogacone, bo ja wolę ocet od cytryny.
No.
Tak ci powiem. Jakoś bardziej oddaje mi smak.
No w sumie też tak naprawdę. No. Super. Dawaj.
No halo, kucharz musi szurnąć.
Dokładnie. Kucharz musi szurnąć. I super, pięknie. To jest profesjonalka.
Aż, aż tyle?
Ha, ha, ha.
Teraz będziemy wrzucać fantastyczne mięsko na grilla.
Dokładnie. Na obiad można ją upiec.
Barbecue. Dla naszych fantastycznych przyjaciół.
Oh, I need
Halo? Uwaga. A pokaż, jak ty wyglądasz, Darku, bo...
No pokazałem piękne czapunie.
Tak, żebyś, żebyś wiesz, no tutaj fason ci trochę uciekł, poprawimy. O, teraz elegancko.
O. No. Tak troszkę sobie na bok przesunę.
Tak. O, Darku, to jest właśnie typ, typowo warszawskie.
Tak, tak, dokładnie. Jak, jak żołnierz.
To jest super. Tak. I tutaj de...
Czap, czapka musi stać.
Capka musi stać. I tutaj demonstrujemy właśnie nowego grilla, którego testujemy. Mięsko przygotowane. Recepturę, jeżeli ktoś chce na zmaserowanie mięsa, to napisać w komentarzach i Dariusz odpowie, prawda?
Dokładnie, dokładnie.
Proszę bardzo. Przemku!
To jest receptura bardzo stara, z pradziada na dziada.
Tak, tak, to jest wszystko tak. A ten, a ten grill jest właśnie od pana tutaj, który zajmuje się handlem takimi sprawami.
Także proszę o komentarze, to będzie podane. Od pana Przemysława.
Jakby ktoś chciał zamówić, to przez Darka, to przez Darka można sprowadzić.
Możemy sprowadzić.
Bardzo niska prowizja, cena niewielka.
Na stanie została chwilowo jedna sztuka.
Wyobraźcie sobie, że, że cena tak niska, że nawet ja się skusiłem, a jestem szkotem w wydawaniu pieniędzy.
Ostatnia.
Nawet Darek to zauważył. Mówi, kurde, miałeś osiem piw wziąć, a wziąłeś tylko sześć.
<laughs>
Dobrze. Jesteśmy u mnie w domu, ja się bardzo cieszę, że mam zacnych przyjaciół.
A najbardziej mnie, Romanie, zaskoczyłeś, jak tą flaszkę z lodówki wyjąłeś. To mówisz do mnie, Darku, napijemy się? Ja mówię, no napijmy się. No i Romuś polewa po kieliszku, po czym zakręca i mówi, jutro też jest dzień. <laughs>
To prawda, to prawda.
Taka to oszczędność.
Ale, ale, ale to był żart oczywiście, to był żart. To był żart, no. I słuchajcie, tutaj mamy karkóweczkę, tutaj mamy kawałek boczku. Też. O. Przemku, co powiesz na temat twojego y, artykułu, którym ty handlujesz?
Artykuł widać, no, jakość bardzo dobra, stal, stal nierdzewna, ruszta żeliwne, także blacha podwójna na pokrywie, także temperaturę trzyma
Wszystko stal nierdzewna. No.
Czyli, czyli będzie pan zadowolony?
dobrze.
Termometr jest.
<laughs>
A tutaj się to otwiera? To boczne nie, tu nie.
Nie, nie, tutaj nie, to masz półkę zwykłą, tam jest kuchenka.
Mhm. Aha, tam.
A zaraz tutaj zademonstruję też jakiś taki sekret, który jest akurat przykryty.
Kuchenka boczna i...
Akurat jest przykryty. Proszę bardzo, tak wygląda to, co będziemy jedli. A tu jest taki sekret.
To jest, wiesz, dość spory grill, ale tak
No jest, jest.
Tu jest taki sekret.
usługowo to jest spory.
Spory.
Przemku, Darku, proszę
Przemku, objaśnij.
Tu mam
bardzo,
A.
jeszcze dodatkowy palnik, możemy sobie
powiedz.
I można sobie rosołek gotować, czy jakiś bulion.
nastawić sos czy zupkę, tylko trzeba go... On jest...
O.
Musiał gaz dojść do rurki.
No i super, no. I gotujesz.
Wypalony dobrze.
Ale dlaczego tak długo nie liczycie się z moimi kosztami? Przecież ja płacę za ten gaz.
<laughs>
<laughs>
A gaz teraz drogi.
Oczywiście żart, oczywiście żart.
Tutaj trochę tańszy niż w Europie, ale nadal kosztuje.
No i co, co? No i co tam pokaż, pokaż Przemku, co tam na dole.
No tutaj co mamy? Miejsce na butle, ewentualnie jakieś akcesoria.
Tak. I tutaj po zamknięciu, tutaj można odłożyć te rzeczy już zgrillowane, żeby doszły do siebie.
To jest półka do odgrzewania.
Tu można zamknąć.
E, nie do końca bym się z tym zgodził, bo ja uważam, że ta półka tak naprawdę jak sobie kładziesz warzywa na tej półeczce,
Tak. A, też
Nie, inaczej.
nie?
można.
Ona jest jako heating rack, wiesz, oni to, to układają tak jak oni to obsługują, to układają tutaj normalnie.
Aha.
Natomiast na warzywa zazwyczaj kładą po prostu griddle, czyli wyciągają ruszt i jest ruszt, ale w formie blachy, że blachy, na blachę po prostu.
A właśnie jeszcze coś zauważyłem, czy może się do tego odnieść.
A jeszcze miałeś po...
Po co jest te wcięcie tutaj?
Tutaj dodatkowo można do, dokupić akcesorium.
Mhm.
Yy, koszt około sto dwadzieścia złotych w tej chwili, tutaj jakby zamówić z Tajlandii. Yy, podłączasz do prądu rożen obrotowy widelec, zakładasz sobie tutaj, przykręcasz i ci podłączasz do prądu i kręci ci się widelec
A, i ci się kręci. Wow, no to
No i teraz
obrotowy.
super.
tak, Przem, Przemku,
Ściągasz wtedy tą półeczkę oczywiście, nie?
No, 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 no.
I
Przem, Przemku, i teraz zamykamy i tu mamy termometr, który nam mówi, że
no w tej chwili masz stówkę.
stówkę. A musimy osiągnąć temperaturę według twojej wiedzy?
No dla wieprzowiny, dla wieprzowiny koło dwóch stówek.
No.
Około dwóch stówek.
Najlepiej sto osiemdziesiąt, wtedy się
sto
sto
nie przypieka.
osiemdziesiąt i, i czas po prostu dłuższy.
osiemdziesiąt, to tam się ładnie dusi. Tak, tak. A, a teraz panowie, przepraszam, proszę mi wyjść z kuchni.
Dobrze. A teraz idziemy na jednego.
O, Darek, to jest chyba jedna z pierwszych najlepszych myśli tutaj dzisiejszego wieczoru.
Dokładnie.
Kochani, pięknie się bawimy i życzymy wam również miłej zabawy.
Tak. Szefowi kuchni się nie odmawia, bo jak się mu odmówi, to może wam napluć.
Dziękuję. Można wyląd-, nie, można, można wylądować w, e, e, u ryb, które jeszcze nie znają smaku mięsa.
<laughs> O, właśnie.
Ale kto wie, czy nie poznają.
Piranie tam też.
Dokładnie.
Tak.
No.
No, tak się bawimy.
I tak sobie siedzimy.
No to weź sobie ten, aha, tak.
Przejmij kamerę. Nagrywaj ostatniego Mohikanina.
Ale uwaga, jest, jest, jest nowy realizator, że tak powiem, dźwięku i wizji, to ja, Roman. Nagrywam Darka. Darek, jak ty masz na imię?
E, chyba jakoś coś na Włóczykij i coś tam Włóczykij.
Tak, na... <laughs> Dariusz e, jest ostatnim Mohikaninem w kuchni.
Irek Asia Pacific Country Manager,
O, ja myślę, Romuś, że już mięsko jest
Darek.
czyli on jest...
ok.
Tak?
To Niemiec
Tak, zobacz, ładne.
No Dariusz, ty decydujesz, ty decydujesz. No pięknie wygląda.
Ja bym, Romuś, myślę, że jeden kawałek byśmy wyjęli
Hmm? Tak?
Francuska.
i ty ocenisz, czy już jest ok.
No to razem, razem może. Każdy ma swoje zdanie, razem, tak.
Razem, ale ja bym wolał jednak, jak mam kogoś otruć, to ciebie.
Hmm. Nie.
Kurwa, ten Irek na całym świecie, Turcja, Rosja, wszędzie.
Odjęło mi głos na moment. No ale dobrze, no. Skoro mnie wytypowałeś, to się zgadzam, no.
No, no, dobra.
A tutaj Dariusz akurat chciał powiedzieć, że jak przyjedziecie,
Tak.
Tu jest no nawet Niemcy są, którzy się tym zajmują w Azji chyba.
E, także zapraszamy. Mamy, mamy cztery pokoje.
Co za firma, kurwa?
Dwa mam ja, dwa ma Romuś. E, mamy miłą atmosferę domową. Mamy grilla. Można fajnie spędzić urlop. Możemy pokazać wam okolice, co chcecie, co pokażemy. E, tu w tym nam Hanys pomoże, ma fajnego tuktuka.
Country Content, Irek Sadowski jest
Także z chęcią was zabierze, zabierzemy was w różne fajne miejsca, także zapraszamy do nas. Naprawdę będziecie mieli u nas fajną, sielską, rodzinną zabawę, tylko u nas.
In Asia Pacific Irek is represented by our technical advisor Gerhard
Tańce,
tak.
Berger Ingoberger Wali.
hulańce, za nieduże pieniążki możecie fajnie spędzić z nami urlop.
No.
Dlatego zapraszamy was z całego serca.
Firma lokalizowana jest w Azji przez Gerharda Schindelbergera, Ingo Bernsteita, Franki Robina Stevena
Przyjeżdżajcie do nas albo do mnie, albo do Romana. Są cztery pokoje, także zapraszamy, nie ma problemu.
Tak, no i jeszcze e, musimy dodać odwagi singlom.
Selbamutlu, Cześć Angilia,
Jak przyjadą single, to też im pomożemy nie, po, nie pozostać singlami dłużej.
Tak, singlom też <laughs> pomożemy. Dokładnie tak, żeby single mogli też coś mieć z tego życia.
Tak, tak. Rodziny mile widziane.
I single też.
Tak, tak.
A ten
Wszystkiego dobrego. Halo.
Także dziękujemy bardzo, pozdrawiamy i zapraszamy.
to tutaj, Południowa Korea zdjęcie.
Nie wiem, co mam przycisnąć, żeby wyłączyć.
A jeden
Dobrze, to po prostu przyciśnij.
nazywa się Yuri Vandenbroek.
Ale co?
No ten nie czerwony guzik. U góry.
Proszę bardzo.
Do góry.
O, a tutaj proszę, dziewczyny rządzą. Przejęły pałeczkę i nakładają. I
Ano, ano.
Nasze wyroby.
wykładają. O. A Madzia dorwała następną córeczkę i tak samo się nazywa.
<laughs>
Sriella.
Srejle.
Srielle.
Srejle.
Srejle.
ចា Hej. I tu mamy już co? Mamy wieprzowinkę, mamy boczuś, mamy
Słuchaj, dla nas to jest cudowne, tak?
Mamy polędwiczkę.
żeberko.
Tam wszystko już jest.
Polędwiczkę. Tutaj jest miszmasz.
Tak, ale taki miszmak z górnej półki.
Bierz i masz. Tak, bierz i masz.
Bierz i masz, dokładnie.
To musi sobie go w głowie, zanim to przeczytać chociażby, bo on dopiero po maturalnym przeczytaniu, no bo to jest, tu jest język głosowy.
Także. I ściągnęły wszystko.
I tutaj musisz
W sumie Kasia ściągnęła wszystko.
Tak.
znaki a jest ich
My patrzyłyśmy.
Bo Kasia to jest mistrzyni kuchni.
siedemdziesiąt dwa,